Z tej strony mister Marcin i dzisiaj z moim kolegą.
Siema widzowie.
No i dzisiaj nie będziemy, mój kolega nie będzie tego wbijał, dwudziestej piątej rangi. Ale dzisiaj za to ja będę wbijał na Sandy dwudziestą. Albo którą na przykład.
Dwudziestą i na spajku jak dasz radę.
Dobra, na Sandy i na Spike'u będę musiał wbić dwudziestą.
Spajku.
A kurde. O dobra, już zagram solo, solo dwudziestą piątą rangę. Boże, dwudziestą rangę. Postaram się to zrobić jak najszybciej. A odpowiedź, dlaczego dzisiaj nie nagrywamy, yy, ten, jak to się nazywa, yy, nie wbija mój kolega dwudziestej piątej rangi na Clancy, macie już yy, na shorts, także polecam sprawdzić.
Ja będę ci pomagał, jak tu grasz sobie.
Ty w ogóle mnie obserwujesz?
Tak. Będę ci mówił, kto jest w krzakach.
Kurde.
Co?
Nie! Penny!
E, tutaj w krzakach jest Maisie, uważaj, tam po prawo i tu Penny.
Ja już zginąłem. Kurde, szósta ranga, minus jeden pucharek.
Aj.
No niewiele, niewiele mi brakuje do dziewiętnastej.
Dobra, to ja, ja cię zaproszę. Ej, możesz mnie zaprosić?
Już. Yy, Boże, znajomi.
Nie, tutaj w to.
No tak, kurde, co ja. Yy, muszę.
A, ty nie miałeś do... Okej. Dobrze. No i lecimy.
Niewiele mi brakuje do dziewiętnastej rangi na Sandy.
A dwudziestą wbijemy. I ty chyba jeszcze nie masz żadnej dwudziestej rangi.
Nie, chyba nie. Właśnie chyba najwyższe to mam ta Spike, Leon i Sandy. Razem chyba na osiemnastej wszyscy są. To jest chyba najwyższa moja ranga.
A ty masz trzy legendy?
No. Chciałem jeszcze do tego kruka mieć. Żeby mieć takie fajne cztery legendy.
Ja mam trzy. Amber, Kit i Leo. Ja mam takie trochę nietypowe.
Ale ja kurde tyle zawsze, ja odkąd zacząłem grać, to czekałem, aż Leona będę miał. Tak zazdrościłem wszystkim, co mieli.
O, czekaj. Czekaj, zginę, zginę. Dobra, nie idź tam.
Ty.
Ale ona wydropiłeś czy za kredyty?
Yy, za kredyty.
A co wydropiłeś jako legendę?
Sandy!
A Spajka?
Ze Star Dropa. A Spike'a to już nie pamiętam, bo, to, bo to była chyba moja pierwsza legenda. To chyba z, z mega skrzynek to jeszcze wtedy co zdobyłem. To były jeszcze mega skrzynki, a nie Star Drop.
Dobra, palę ich. Dobra, uważaj.
Oła.
Amber to też jest dobra legenda.
Ty, ale to jest chyba mój pierwszy, pierwsza seria, w której ja coś muszę wbić.
No, El Primo, spalmy go tutaj. Ja go przynajmniej spalę.
Nie, ale El Primo, kurde, musi zawsze kampić i zaskoczyć kogoś, bo inaczej to... Jak tak jak Edgar, on inaczej wtedy nie ma jak.
O nie, prawie bomba!
O kurde.
Pra...
Nie, zginąłem.
Aj. Ale przynajmniej nie straciliśmy pucharu.
Nie. No do... Ja nie wiem, czy ja kampić nie będę.
Nie, a może Spike'a weź.
No może, może najpierw Spike'a.
Ja Poco wezmę, to będę cię leczyć.
No idealnie. A i tak w ogóle dołączcie do mojego klubu mister Brawl, się nazywa. M R kropka brawl.
Podamy, podamy wam I P.
I D.
I D, sorry, przepraszam.
Podam wam I D.
Uważaj.
I zapraszam was do turnieju.
Idą, idą.
Kurde, nie mogę się ruszać, no.
Dobra, leczę cię.
Dzięki.
Ja, ja jestem postacią leczenia, to... Nie, my nie zginiemy.
Kurde, i Bibi. Haha, ale łatwo.
Dobrze.
Bibi się strasznie dała. Ale te postacie na blisko typu Bibi, El Primo czy Edgar to zawsze muszą kampić i kogoś zaskoczyć.
Dobra.
Na przykład z tego. A!
Kogo podjeżdżamy tutaj?
Nie wiem, ja zastanawiam się, czy gdzieś ulta rzucić.
Tutaj rzuć te krzaki, tam gdzie się ktoś rodzi. Czekaj, obi. Dobra, mam ulta, mogę cię uleczyć.
Uuu!
Jak... Dobra, daj się, niech skoczy na ciebie. A ja jego zabiję, dobra?
Dobra.
Czekaj, udawaj, że się nie ruszasz. Coś takiego.
Dobrze, żeby kusić.
Nie, dobra, teraz trochę pomóż.
Ej, idzie kita. Wow!
Dobra, leczę.
Kurde, dawaj tak, tak. Ojej, idealnie! Ty no, ale to był świetny pomysł, żeby wziąć, żebyś wziął Poco i mnie leczył.
No bo tak to nie wiem, czy byśmy już jeszcze żyli.
Kurde, jeszcze żadna drużyna nie odpadła, dobra.
Dobra, szturmujemy za trzy, dwa, jeden.
Wow, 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 wow.
A, nie ogień.
Aha, nikogo nie trafiliśmy chyba.
No.
Ja. Dobra, chowamy się.
Dobra, na razie bądźmy tutaj.
Niech się chociaż jeden team, kurde, zniszczy, bo na razie nic.
Czekaj, uciekaj, bo tutaj no mam. Dobra, atakujemy stanowczo. Aj, dawaj, dawaj.
Wow! O!
Jest! Zabiłem.
Jest, Rosa niż leży. Y, ulta rzucam.
Tak, rzuć tam.
Co jest? A, nie ma go. On już ma siedem power, zabiłem.
Ludzie... Nie, nie wchodź! Wow! Jestem...
Dobra.
Staram ci się pomóc.
Czekaj.
A ja myślałem, że ty tam...
Dobrze, dobra. Larry Lori trzeba zabić. Tam jest. Jed jego trzeba zabić.
Kurde, zabrał nam power cube.
Dobra, leczę.
Wow!
Ile ja? sześć tysięcy ja leczę. Dobra, kita.
Ju! No nie no.
On zniknął, dobra. Dawaj go. Dawaj, dwanaście H P. Jest!
Yeah, dobra, pierwsze miejsce. Nie no, ale to jest idealnie, jak wziąłeś Poco. To nam bardzo pomoże, ciągle mnie leczysz.
Poco to, Poco to jest moja um, ulubiona postać.
Okej. Ile mi tu jeszcze brakuje?
Um,
Dobra.
dwadzieścia siedem też.
Dobra. Mm.
Ładnie nam teraz poszło.
No. Ciekawe z ilu, ciekawe z ilu części to się w ogóle będzie składać.
Z jednej. Damy radę.
Nie no co. Z jednej części nie wbiję dwóch rank na jednej części. Chociaż w sumie niewiele mi brakuje, a film trwa siedem minut.
Dobra, to ja pójdę na środek. Ej, czy my zginęliśmy w poprzedniej rundzie? Ani, ani razu.
No nie no, przecież... A no tak.
Dobrze, zabiłem.
No.
Mam cztery power cube.
Wow!
Jak ten pokój O P.
Tu mój kolega do mnie dzwonił. Kurde. Dobra.
Dobra, lecę się. Gina, muszę w kąt. Dobrze. Mam, mam ulta.
Okej. Ja mam gadżet.
No to dobrze było. Dobra. Ten pokój ma ładnego niego skina, bo...
Ja też nie mam najgorszego, mam taki rockowy jakby.
No. Ja mam pirata.
O nie?
Czekaj, tutaj chcę podjechać tego Rawsa. Jest! Raws.
Wow, nie no, pomóż! Penny.
Ale nie, uleczę cię. Dobra. Jak cię obiję, to ja cię uleczę.
O, dobra, dobra, ale ją zrobiłem. Weszła do mojego ulta.
Dobra, tu jest ten Gene.
A, dawaj jeszcze! Dobij!
Jest!
Jest! Ale kusi mnie, no i...
Wyjaśniliśmy. Ten Poco to jest świetna postać.
No dziewięć power cube'ów. No na, na leczenie idealnie mi to.
On będzie miał hiperdoładowanie.
Wow, ale ich złapałem! Jest!
Od najnowszej aktualizacji on będzie miał hiperdoładowanie. Dobra. Z jednej, z drugiej.
Kurde. Tego Stu trzeba zniszczyć.
Z jednej, z drugiej. Tak w ogóle to Poco będzie miał hiperdoładowanie, jak ktoś nie wie. Jak ktoś Brawl Talka nie oglądał.
O, tam jest, rzucam mu tego ulta.
Dobra, skusimy.
Rzut. O kurde. Dobra, jak się odrodzi, to się już...
Dobra, Colta trzeba.
Nie.
Dobra, zginę chyba. Jest.
Ja, a tamten zginął od strefy.
Dobrze.
Dobra, mamy kolejne. Ile mi tu jeszcze brakuje? Patrzymy.
siedemnaście.
Yy, no, siedemnaście.
Mi też niewiele do dwudziestej na Poko brakuje.
To ty masz na Poko taką wysoką rangę?
Nie, osiemnasta. Ja lubię Poko. I tak w ogóle też wszedł taki fajny skin, opętany Poko. To jest mityczny skin. To planuję go w przyszłości kupić.
Ale idealnie, ty mnie leczysz i to jest takie idealnie, jak to się ten...
Dobra, ja idę na środę.
Ja tutaj skrzynki będę rozwalał.
Ej, czy my zginęliśmy wcześniej?
Nie, w ogóle my nie giniemy, bo ty cały czas nas leczysz.
Czekaj, ja chyba teraz zginę. Nie. Dobra, żyję.
Bo ty cały czas mnie leczysz.
Uważaj.
Wow, wow, wow.
Nie, no to jest po prostu...
Wow, bo ty Mortis głupi.
Dobra, no, dobra, musimy go za to zabijać.
Oddawaj nam. Bo ci rzucę ulta.
Dobra, zbieram ja power cube do środka. Te, Dobra, małpa.
Nie małpa. Dobra, ginę.
Aj.
Uciekaj.
Małpa może mnie do... Już cztery... Zostały trzy teamy z nami. Dobra. Cztery. Dobra, ty idź pierwszy, bo ja będę cię z tyłu leczył. Jeszcze mam trzy gadżety.
O, tu są.
Dobra, wbij się w nich. Dobrze. Dobrze! Dobra. Nie, oni mają siedem? Tak. Dobra, trzy, cztery wbijamy się.
Kurde, nie trafiłem. Wow.
O nie, dobra, rozdzielmy się, rozdzielmy się. On mnie podchodzi. Dobra, podejdź do mnie.
Bo ty leczysz, dlatego. Ja Mortisa próbuję zabić.
Aj, ze...
Dobra, pierwszy raz ktoś zginął z nas. O nie!
Chyba ja. Ty wcześniej.
No.
Oj, małpa nas zabiła. Zero puchar.
No trudno. Ważne, że nie straciliśmy.
No. Dobrze się gra. Tutaj tam.
siedemnaście wystarczy. I bo już.
Musimy chyba dwa razy wygrać.
No.
Uuu. Oprócz mnie jest jeden pokój. Przepraszamy, bo tu wiatr nam wieje. I blisko nas jest budowa. O, poko jest obok mnie. To też trzeba. Dobra, chyba zginąłem. Uciekaj. Uciekaj. Tam daleko. Naprzód uciekaj. O nie. Kryj się za tymi skałami.
Dobrze. A jaki jest twój gadżet?
Jakiś taki chyba kaktus do leczenia, nie wiem.
No to...
No, nawet sprawdzę, czekaj. Nie wiem. No, chyba lecz.
To byś musiał dostać ten damage. Czekaj, ona ulta walnie. Dobra. Wbija, dobra, podejdź do kaktusa, coś się stanie?
No już mam całe H P, to nic mi nie pomoże.
O, jaki ładny ult. Ten koszmarny Sandy to właśnie. Dobra, rzuć tam w te zamieszanie. Trochę tych kulek swoich. O, już, już patrz jak się wybili. Oni mają siedem power cube. A nich to chyba nie warto.
No nie, dobra, uciekam.
Nie, zginąłem. Uciekaj. Uciekaj, bo na daleko cię porobią. Dobra, nie, dobra, nie, zostań tam, gdzie jest.
Kurde, nie.
O, ten kaktus.
O dobra, niech zmierzyli się i niech się biją.
Kas, ka, po, postaw kaktus. Ale dobra. Dobra. Czekamy, czy...
No nie wiem.
Niech się zabiją, please.
Te dwa duże teamy.
Jest!
Dobra, już i tak pewnie przegramy, ale już...
Nie! Co? Miałem... Nie, zginąłem! Mam ulta, to poczekasz na mnie, to może cię uleczę. Tylko... Nie, nie,
Dobra, ja go, ja cię gościu nie biję, ty też mnie nie bijesz, proszę.
nie, nie podchodź tak, rzuć ulta na niego. Czekaj, odrodzę się. Dobra, mam ulta, atakuj go.
Ło!
Dobra. Czekaj, czekaj. Aj, Mandy, nie. Ale drugie miejsce.
No nie mieliśmy szans.
No nie. Dobrze. Ile ci jeszcze brakuje?
Dobra. Już patrzę.
Ośmiu pucharów.
Ośmiu.
No i pierwsza dwudziesta ranga na koncie.
No dobra. Są boty czy nie? No nie ma opcji, żeby były boty.
Nie. Nie ma. Czy może jeden z nich? Dobra, ty idź po na prawo, ja na lewo.
Kurde.
<laughs> To nie, to nie jest. O, Daryl. Czekaj, na Daryla. Dobrze, trzy power cube.
Ja to na luzie niszczę, kurde. Aha.
Dobra, ej.
Mam tą Jenny.
Musimy iść raz.
Czy tą.
Ja kiedyś w strefie przeżyłem z dziesięć sekund, bo miałem ulta, kliknąłem gadżet, uleczyło mnie i ulta i wyszedłem. Dobra.
Kurde, to ładnie.
Bijemy ją czy nie?
Nie wiem, czy się opłaca.
Dobra, nie, nie opłaca się.
Coś czy... No. Dobra, Surge, my nic od ciebie nie chcemy. Daryl! Bas, o ja...
Ej, jak oni zniszczyli ten środek.
Nie.
Aj, nie dosięgnęło go to. Dobra, musimy wygrać albo drugie miejsce zająć.
No nie, jak zajmiemy drugie miejsce, to dla mnie nic.
Edgar idzie. Dobra, Edgar idzie. Dobrze. Obiłem go. Dobrze. Dobrze, jak obili. Obiliśmy. Dobra, nie daj się Darylowi. Daryl jest mocny.
Dobra, zabiłem baza.
Siedź w krzakach.
Dobra, nie dałem rady.
Dobra. Dobra, posiedźmy chwilę. Dobra, Jackie. Dobra, zemścimy się, bo serce zrespi. Dobra.
Wow!
No, dawaj.
Wow!
Jest!
Jest!
Ile?
Ty masz osiem, ja mam trzy.
Trzy, osiem. Ja mam.
No bo ja zginąłem, a ty nie.
Czekaj.
A?
Gadżet.
Spokojnie. A. Jezu, to miażdżysz wszystkich.
Żyję. Let's go.
Bierz wszystkie!
Dobra, na ciebie nie mogę już czekać.
Żeby się chociaż coś... Ej, nie, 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 nie ryzykuj, bo tu jeszcze...
Wiem, czekam.
Jak zginiesz, to ta ranga nic nam nie da.
Czekam na ciebie. Dobra, ty idź naprzód i tak sprawdzaj te krzaki.
No, leczy. Wow!
Ale tu jest zamieszanie.
Edgar, ja!
Dobra, obij się i zobacz, jak cię uleczę. Osiem tysięcy ja leczę.
Rzucam.
Pomóż serc. Sercem mi pomóż.
Czekaj, rzuciłem tego. O!
Dobra, wielkie starcie. Pomóż mi. Dobra, daj na Majka. Daj na Majka.
Wow!
Dobrze.
Yeah!
I dwudziesta ranga.
Ale ten kaktus to nie wiem od czego jest, nawet mnie nie leczył.
Od leczenia. Jest, dwudziesta ranga.
No i dobra.
Chyba teraz nas...
A, myślałem, że mam osiemnastą i teraz dziewiętnastą wbijam.
Nie, teraz dwudziesta.
No dobra, no to teraz na Sandy trzeba.
No to jeszcze tak z trzy rundy i kończymy chyba.
Bo dzisiaj na tej części nie, raczej nie zdołam wbić na Sandy, bo brakuje mi pięćdziesięciu siedmiu pucharków.
No.
To musiał chyba teraz zagrać te trzy rundy, i, znaczy sześć rund i wszystko wygrywać. I zająć pierwsze miejsce każde.
Ej, my mamy takie same ataki praktycznie. Strzel gdzieś na sucho, tak. O, ej, nie, nie widziałem różnicy. No, mamy taką samą dalekość strzału, tylko kolor inny.
No to we, wystań!
No.
I strzelamy w prawo, do skrzynki.
Dobra, ty pierwszy.
Dokąd dosięgnie? Okej.
Teraz ja.
Okay. Trochę dłuższą.
No. O, już cztery teamy są. Zostały. Już trzy, jak się wybijają.
Trzy. Oni się nam na środku biją.
Dobra, używam gadżeta.
Wow. O kurde!
Gadżeta.
Uważaj, oni mają po dziewięć, sześć, nie!
Dobra, leczę się. Nie, aj głupi Griff.
No trudno, ale nie straciliśmy chociaż.
A wziąć coś innego czy Poco?
Nie no, jednak Poco leczy, nie?
Hmm. Jeszcze mam jakąś postać taką dobrą na tą mapę?
Którą ty masz w ogóle rangę na tym? Na, na dwudziestą?
Poco? Nie, jeszcze nie. Zaraz dziewiętnaście. To akurat chyba będziemy mieli. O, chyba boty. Albo mi się wydawało, albo mamy...
Na pewno ci się wydawało, jak mamy takie wysokie rangi, to nie ma opcji, żeby były boty.
On jest głupi, zobacz, ten grom. Możesz? Dobrze. Nie daj, nie daj Dynamike'owi. On jest głupi. To chyba boty.
<laughs> O ja, dobra.
Dobra, Rosa idzie.
Dobra, ja to tam skrzynki rozwalam. O.
Nie, oni są głupi.
Może to są boty?
Może. Jak ich niszczy?
O, ło, ło, ło.
Jak my się leczymy?
O kurde, idzie pan.
Ej, oni są głupi, nie są boty. Jest! Po prostu... Miasto... Uciekaj, ty uciekaj, ja zginę. Dobra, weź, weź wszystko i uciekaj.
No, muszę wziąć. Ło.
Poczekaj, bo ja miałem ulta. Dobra. To um, Bonnie musi mnie zabić. To uważaj, bo ona może się strzelić. Ładnie. Mam coś na zap... No, no. Jest!
Jest!
Ale ładnie.
Dziewięć pucharków.
czternaście, ja.
Mi brakuje czterdzieści sześć.
I dwadzieścia osiem.
No dobra.
Nie, teraz nie ma botów. A były w tamtej grze, czy nie były?
Myślę, że były. Bo chociaż trochę dziwnie, no mamy takie wysokie rangi.
Żeby Dynamike i Grom wchodzili na środek? To tak dziwnie.
Chyba były boty.
Dobra.
Może się tak zdarzyć, taki fart?
Może.
O kurde, idzie Mortis.
O nie. O nie, jak nie odepnę.
Dobra, uciekamy.
Kosy. Dobra. Pójdę po chyba. Uciekam. O, teraz tak dobrze nie ma.
Czemu wszyscy idą na nas? Dobra, chowamy się do krzaku.
Nie.
Nie, dobra, Mortis nas widzi.
Dobra, lepiej się schowajmy.
O nie, Shelly. Dobra, lecie, leczę cię.
Wow, wow.
Dobrze!
Mortis, uwaga!
Niszczymy. O nie!
Wow!
Teamy wyrównane na mapie.
Nie! Umieram!
Nie, za późno cię uleczyłem, zginę.
Nie.
Aj, nie.
No i stracimy.
No stracimy. Ile straciłeś?
Minus cztery.
Ja też. No nie jest aż tak źle.
Brakuje mi czterdziestu ośmiu teraz.
Ja sobie, ja sobie wezmę teraz coś innego. O, dobra. Kogoś trudno mi wybrać. Dobra, Griffa sobie. Ja mam dużo postaci na piętnastych rangach. A jakiego zadymiarza najbardziej nie lubisz?
Nie lubię?
Takiego, co masz.
Yy,
Nie lubisz grać, nie lubisz, jak ktoś przeciwko tobie nim gra.
chyba Tara.
Ja nie lubię małpy.
No w sumie ja też. I Edgara też nie lubię zbytnio.
No. Chociaż mam na nim...
Bo Edgar jest dobry tylko wtedy, kiedy ty nim grasz.
No ja mam na nim tak w ogóle dwudziestą piątą rangę, ale...
Bo jak już ktoś nim gra, to jest źle w ogóle.
dwudziesta piąta ranga to jest na nim łatwizna. Proszę. To ja chyba nie mam.
Nie, nie, nie. Właśnie chyba...
Kiedyś spróbuję.
Właśnie chyba na Spike'u pobiłem i dwudziesta ranga.
Mm.
Wow!
Dobra, dobra, dobra. Jean. Nie! Uciekaj, Edgar. Nie dasz rady. Dobrze. Dasz radę.
Musiałem wziąć. Dobra, idę tu gdzieś. Musiałem wziąć to Power Cube.
Wiem, wiem. Ej, czemu y, mapa nie jest taka SpongeBobowa jak była e,
Nie wiem.
Dobrze. Ten Griff też jest mocny.
Wow!
U, Frank! Ulta używa.
Frankenstein. Wow! A!
Ej, co on ci zrobił?
Nie mogę się ruszać po prostu.
A.
Edgar się chyba próbuje zemścić.
Ej, jak ten środek jest zniszczony tak w ogóle.
No bo wszyscy tam idą.
O, Draco. Uważaj. Draco i Frank.
Wow! A! Nie, dobra, umieram.
O,
Czekaj, czekaj. Rodzę się.
o, ale go ograłem Franka na mózg.
Dra Draco.
Dobra, umarłem.
Wyśpię się.
Umrzesz.
Umrę, umrę.
Ale go ograłem na mózg, kurde.
Dobrze, zginął. A nie, ja też zginę chyba. Nie no, zginę, nie da rady.
Chociaż?
Chociaż? Let's go.
Jestem! Jest!
Proszę, odwróć się. Zginę. Dobra, daj na mic.
Jest!
Let's go.
Wielki... <laughs> No nie, nie mamy szans tutaj.
Nie, to... A, Edgar.
No i Edgar się zemścił.
No dobra.
No dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się.
Cześć.